Mój kolega to jest Olek Babolek.
A w Brawl Starsie jak ktoś pytał, to bot 5. Nie pytać?
On jest botem. Gra jak bot.
Chyba ci coś.
Patrzcie, to jest jego konto. Ma kitełka. Nigdy. Jest za głupi na takie stanowisko. Jeszcze musi dorosnąć.
Śmieciu.
Sorry, sorry.
Daj mi wbić El Primosem Gejosem.
Nie chcę, żebyś... Nie chcę mieć wpi. Czekajcie. A kim możemy...
No przynajmniej jedną rangę. Jeden win.
<clears throat> Widzowie, ja wam coś pokażę.
Daj mi jeden win.
Tutaj o. Wysyłajcie mi zaproszenia do znajomych. Jak chcecie, to będę mógł z wami grać, jak chcecie. Ale jak nie, to nie. A powiedzieć wam żart? Do widzenia. Nara, frajerzy. No żartuję.
Tak, strasznie śmieszne, wiesz? No.
To jest
Ej, Fabian, kiedy podłączysz się do Supercella?
Widzowie, jeśli chcecie, żebym się podłączył do Supercella, to muszę mieć...
Piszcie w komentarzach.
To muszę mieć wbite na kanale 200 subskrypcji. To się podłączam do... Mam już 170...
Nie, 300.
Mam już 141.
Dobra, wbijcie 60 ten i Fabianek ten będzie mieć El Primo i ze mną, znaczy no, Supercella ze mną.
Połączę się z Supercellem.
Jesteś ze mną.
No i z moim bratosem Kebabosem.
Patrzcie, jak mój brat taką słabą.
Mogę Stu.
Patrzcie, to jest mojego...
Mogę Stu.
Czekaj, gościu chce grać Stu, Stu, Stu. Jak się...
To jest jego brat. Nie jest on ogólnie dobry.
Jest dobry, czy ogólnie nie jest dobry?
Ogólnie nie jest dobry. Ale no, można.
Czasami jak odpali po ostrym kebabie, to jest dobry.
No, tak.
Ale to to się zdarza raz na 50 lat.
A ma dopiero 8 czy 9 prawie.
Raz to się zdarzyło. To było piękne wrześniowe popołudnie. Zjedliśmy kebaba. Siedzieliśmy w Brawl Stars, a mój brat wtedy rozpieprzył 10 osób naraz. To była piękna runda.
I wymyślałeś tak strasznie, że aż teraz zacząłeś gejować.
Sam game, ty pie...
Żartuję. Na którego masz mocy z bezpieczeństwa?
Słuchajcie, on chce robić ze mną jakieś dziwne akcje.
Zamknij ty.
O, twoja babcia! Odezwała się z grobu.
Ale ten Angelo jest taki słaby.
Co?
Ancelotti się nie znasz chyba, Borys.
Borys. Borys, idź.
Myśli, ja mam iść?
Ja cię widzę tutaj problemy techniczne.
Tak, to jest jakiś gej, który nawet nie potrafi grać samym.
I Nani tak samo. Messi Goat, no przynajmniej.
Co, mamusiu?
Jakbym to ja grał tym samym, to by...
No jak ty.
No kurde, chłopie! Boris, oddawaj! Boris! Weź kurde mnie nawet nie wkurzaj.
Ale siadaj.
Nawet mnie nie wkurzaj. Spoko? Spoko czy głuchy?
To na tego robota.
Jak kurde mam z robota. Biggest. Jak on mnie kurde nawet nie snajpi. No i dead. Dobra, let's go. Nie no, po co?
Słuchajcie, ja mam dla was...
Nie wiem. Nie!
Tak. Ja mam dla was, widzowie, jeszcze jeden challenge. Jak dobijecie tutaj, nie wiem ile ma być, jak dobijecie pod tym filmem 1000 łapek w górę, wiem, że to jest dużo, ale jak dacie radę, to dacie radę. To mój brat i mój kolega też zakładają kanały.
A ja nie wiem, czy mi mama pozwoli.
Ten, co ma kontrolę rodzicielską. Nie wiem.
No kurde, nic na to nie poradzę, no. Co ty sobie myślisz?
Że twoja mama... A twojemu bratu coś pozwoliła.
Mówię ci, kiedy się im, bo tak mi pani mówiła od świetlicy. Kiedy się jej podziękuję za to. Możliwe, że to będzie prawda.
Ja nie nagrywam dużo. I nie gram dużo. No dobrze.
Kurde, wcale. Nie, kurde, wcale wcale nie ma kurde więcej puszek niż ja, wcale. Wcale.
No mam więcej, no i co z tego?
Nie, kurde, grasz więcej. Dobra, daj mi wbić na rankingowych.
Ale ja...
Mogę zagrać na rankingowych. Mogę zagrać rankinga.
Słuchajcie, widzowie, ja nie gram dużo, trzeba mieć umiar do wszystkiego. Gościu ma jakiś problem do wszystkiego.
Mam, czekaj.
Chyba ty.
Czekaj, czekaj.
Widzicie, widzowie?
Dlaczego ty możesz za darmo?
Bo ja jeszcze nie zmieniałem.
No zawsze możesz. Prawie. Ja zmieniłem z Olka na bota 5.
A powinien się nazywać Olek, bo ty jesteś Olek, Sigma. Nie żaden bot. Botem to ty jesteś jak grasz El Primo.
No. Wiem.
Słuchajcie, widzowie, pokażę wam, jak panowałem do
Weź, mogę grać na rankingu 1. Do jednego rankinga. Jak coś, to nie pytajcie się, czemu mi się już skończył czas. Po prostu dzisiaj już troszkę grałem.
On ma kontrolę rodzicielską. Masz.
Let's go! Dobra, kogo by tu tak wybrać?
Teraz dobra.
Lepiej nie... Chociaż... Ej, dobra. Ej, chociaż że Spajka mogę, nie? Chociaż, ej, dobra, ej, czekaj, nie, czekaj.
Ten gejus.
Czekaj, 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 ląduję do obok.
Chipi, chipi, ciapa, ciapa.
Dobra, chuj.
On chciał.
To za penis.
On ma na 11 randze tytuł.
Aha, jakiś L mało. Mało, nie pytam, naprawdę.
On ma małego, to się nazywa mało.
Pokażcie no. Pokażcie no.
No, kurde, masz.
A.
Widzisz? Dobrze? Jak coś, to my jesteśmy tutaj trzecie brąz na Sakura Spike'u.
Będę wbijał srebro 1.
Ja już mam srebrno jednym, ale to nadal.
Na Spike'u.
Na Edgarze.
No właśnie.
Spajka nie ma. A ja mam złoto 2 na Edgarze. Haha. A ty jakim masz na bo?
No kurde, ja 20.
Nie, nie rangę.
A, trzeciego brąza.
Ja już mam jedno te
Srebro.
srebrne.
Dostajesz lanie.
Ty JP, JP, czapa, czapa, dubi, dubi.
Nic nie mówię.
A Edgar ma fajny tytuł gracza, bo prezes Brawl Stars.
Jest, nie dotknął.
A ten cicho ciemny robi robotę, jak tego do znajomy zaprosi.
Co, ty już masz prezesa?
Nie, jeszcze nie, ale już, ale będę miał... O, dobra, otwierajcie.
Aha, 500 podwajaczy. A, właściwie nie aż tak źle.
A co robią te podwajacze, bo ja dalej nie wiem.
Nie aż tak źle. No patrz, jak dostajesz te kredyty, znaczy, no kurde, co ja gadam, do karnetu, to one ci podwajają, to ci podwaja.
Więc, no. PD? Wow.
To jest chłop się nazywa za darmo. Nie.
Za handel.
Wszyscy mają hiperdoładowania.
Wszyscy mają hiperdoładowanie, co za team.
Przecież jak i takie coś, oni wszyscy mają, nie mają hiperdoładowań. Przecież to będzie wjeżdżam i rozjeżdżam.
Niemożliwe. No wiem. Chyba że oni też wszyscy mają hiperdoładowania.
I naprawdę.
Dobra, niemożliwe, żeby wszyscy mieli hiperdoładowania. Tylko jeden mógłby mieć.
Baz bym miał. Ale baz...
Ale chłop ma ten. Chłop ma światową, wiecie. Jak to się nazywa?
Nie no przecież to są jakieś bombiki z Podlasia.
Czekajcie.
To są jakieś, które grają w Brawl Starsa na tym.
Wiem.
Oni grają w Brawl Starsa na iPhone'ie. Czyli na telefonie dla leszczów.
Jak ktoś z was ma iPhone'a, to się nie przejmujcie, on tak często.
No, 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 zaraz ci często.
Ja mam iPhone'a.
Ty masz Nokię, ty masz Nokię.
Ty masz Samsunga, chłopie.
On ma Nokię, dzieci.
Cóż ty kurde, rozwalił tego pypcia jego, nie?
Pypcia, sam jesteś pypeć. Ja ci zaraz dam pypcia w kutasa. <laughs> Oj.
Ale ty jesteś, weź nie na filmiku.
Dobra, ja to wytnę. Widzowie nic nie słyszeliście. Harry Maguire. Tutaj wjechał Harry Maguire. Luzuj to, nie zbanujcie mnie YouTube.
Jezu, po coś tyś odpalił tego, kurde.
Gibraltar!
O, dojechałem.
Chyba zary.
O, mamy tego rankingowego, jest w końcu.
Kebaby.
O, kebaba zdobyliśmy.
Kebaba.
Dawajcie.
Mogę?
No. Nie, oleć.
3, 2. No.
O ja pierdzielę.
Ale kebab.
No wiem, ja też.
Ale kebab z ciebie jak nasza pani od historii.
Sorry. Ej!
Rzadki. Starszeli. Wow.
Co ty na Byrona zbierasz? A kogo masz do wyboru?
Jakieś inne grube świnie jeszcze.
To znaczy?
No to...
Chłopie, bierz Maxa!
What is...
Nie, no właśnie Byron jest słabszy. Dobra, to weź Maxa, jak wbiją ci 200 tych, 200 wiesz, subskrypcji, to wtedy będziesz mieć ze mną Byrona też. Spoko.
Dobra.
Jak coś, to wszystkich tych nie mam oprócz Pam.
Pam to gruba świnia.
Ja mam tam.
Ja tutaj chyba wybiorę Sandy.
Ja też.
Czemu? Nie Leona.
To nie Kruczta?
Przecież Sandy to jest podróba Leona. Albo Kruk. Albo nie, bo jak będziesz mieć 200 subskrypcji, będziesz mieć Kruka na 11 mocy, bo go ulepszam. Jeszcze na razie mam na 9, ale mam zamiar ulepszyć go na 11 z wszystkim, co się da.
No nie. Dobra. Tutaj wybiorę chyba Kita.
No, na razie możesz tylko Kit ci jest potrzebny.
<laughs>
A czemu ty nie zbierałeś w ogóle na Kita wtedy?
Bo nie chciało mi się.
Ja jestem tu.
Widzowie.
Na pierwszym.
On jest na złocie już.
Wyobraź sobie, że oni tego nie widzieli.
Ale kto?
Uzyska z trofeum.
Widzowie.
Edgarosem, tym kebab.
Edgarosa?
Edgar to kebab. Czyli wiecie, jakie jest najlepsze jedzenie pod słońcem? Kebab od Turka, który został zrobiony z Olka, to znaczy z Oliwiera, przerobionego na kebaba wcześniej. I ten kebab został pocięty w grube paski na grubym cieście z ostrym sosem, po którym dostaniesz sraki, szczególnie Michał.
Na dupie.
Jeśli znacie jakiegoś Michała, to pozdrówcie go ode mnie.
<laughs>
I powiedzcie mu, żeby się nie zasiedział w kiblu po tym oglądaniu tego filmu. Siema.